Ach, nie ma to jak powolny upadek liścia. Zobaczmy moją win ratio na Masują i jaja, pięćdziesiąt trzy procent. Ale Yasuo tu ostatnio uklęknął, cztery szesnaście. Ale tu byłem chyba pijany, tu zjarany, tu naćpany, tu się zżygałem, tu było dobrze. Tak, tak. Masują mi jaja. Platyna cztery, no to będzie fajnie. Już Vex odpuściłeś? Tak, Sumen zapał, już, już Vex, nigdy nie zagram Vex, już nigdy. Gram już tylko teraz Yasuo. A banuję Hueya. Aha, e, nie mogę, bo ktoś go już zbanował. No to zbanuję Katarinę, bardzo niebezpieczna postać, bardzo mnie męczy. Użyłem też takiego nowego serum do twarzy, dzięki niej, dzięki temu moja twarz jest bardziej odżywiona i jędrna. A ciebie jaka postać męczy? Pewnie cię matka męczy, by ci cały czas zmusza do pójścia do pracy albo do szkoły. Chociaż nie, moi widzowie to pewnie stare chłopy, to pewnie stara wchodzi i do, wziąłby się do pracy, wziąłby się do jakiejś pracy. Mama, mama, ja będę sportowcem, będę sportowcem. Kurwa, Darek, ty masz trzydzieści osiem lat, kurwa. Jakim sportowcem? Jakim kurwa sportowcem? A Darek... Dobra, mama, masz dwadzieścia złotych na skuna jeszcze pożyczyć? Aj, to życie. Czy ja byłem w pośredniaku? Ja byłem, ja, ja, ja chodziłem do pośredniaka, w sensie do... Znaczy, to nie był urząd pośrednictwa pracy, tylko były takie agencje pośredniczące pra pośrednictwa pracy i oni ci robotę tak wyszukiwali, nie? Tylko wiesz, jak to działało. Dostawałeś robotę w, w jeden dzień, ale zarabiałeś tysiąc dwieście złotych, bo oni tysiaka brali od ciebie. Ale ja na przykład tak zrobi- znalazłem robotę od kopa, na takich lampach. Pośrednictwo pracy. Oni to są wykorzystywacze, ale jak chcesz zacząć coś robić, to dobra spa sprawa, no ale przyznam, że to jest wykorzystywanie pewnie pracownika.
Nukę mocech.
Ja sobie biorę Yasuo. O T P Yasuo. O T P Yasuo z moim ziomalem. Czy mam trzydzieści sześć lat? No mam, no mam, mam. Kurde, czasem jak mnie o ten wiek pytacie, to czuję się, jakbym był winny czemuś. Naprawdę. <laughs> Jak Zakowi chce się srać, dlatego ma taki kolor. Jak oceniasz kompozycję? Szybka analiza. Słuchaj, kompozycja nasza, na pewno troszeczkę brakuje...
Elo.
Elo. E, dziękuję za słupka. Na pewno brakuje nam troszeczkę A P. A P jest tylko Zak, chociaż ja wierzę w niego, to jest bardzo dobry gracz. E, mamy Illaoi, taki typowy gość, który może sam splitować, puszować, a nawet trzech, czterech gości na siebie przyjąć. Nila nawet w pojedynkach trzy na jeden może sobie poradzić, kiedy anuluje skille. Sona z psychooperacji, fajna kompozycja właśnie też z Zakiem, kiedy dochodzi do podbicia, ona ulta, więc mamy C C Chain. No i oczywiście Yasuo, dobra kompozycja, w sumie tylko i wyłącznie z Zakiem na ten moment. Ale, ale on sam w sobie musi zawsze podlegać drużynie, więc, więc on zawsze musi polegać na tym, co się dzieje na mapie. No i przeciwnicy, mamy Władimira, dobra kontra na pewno na Yasuo, na pewno dobra na Zaka, ogólnie no dobra postać, męcząca. T jeden Ekko A P, no też niebezpiecznie, dobra dżungla, szybka, wiesz o co chodzi. Talon Krwawego Księżyca, mega kontra na Yasuo, tak? Można powiedzieć, że Jak wam to powiedzieć? E... No nie da się wygrać gry Yasuo grając na Talona, ale ja to wam pokażę, że, że można tak zrobić. Google mówi co innego, ale co mówi Google? E, Kajsa bardzo fajna, no i Rel. Rel wskakująca, inic- mocna inicjatorka. Chyba mają mocniejszy bot. Nie opowiem nic o meczu. Bardzo złe podejście preferujesz w internecie, ponieważ z góry, wiesz, zakładasz, że coś już mam postanowione albo coś już podjąłem jakąś decyzję. Odpowiadałem już na temat meczu na początku transmisji. Jest to bardzo krzywdzące, że przychodzisz z góry, mnie tu oceniasz, a ja na twoje pytania i twoje wątpliwości odpowiadałem, proszę ja ciebie, jakieś piętnaście minut temu. Tylko tobie nie chciało być, być, nie chciało się być punktualnie na transmisji, a teraz obwiniasz mnie za to. No i kurwa, kto jest winny? Kapitan Teemo do dyspozycji są moi ziomale, kurwa, siema!
Siema.
Zajebiście, uwielbiam w, w ogóle poranki w Lidze Legend, jak wszyscy tu jesteśmy.
Tak jest.
Zaczynamy właśnie mecz. Mam koszulkę na sobie Yasuo. Hutara. Aha, pamiętam takiego zioma, widza, któremu powiedziałem, że wysyłałem mu już koszulkę. I wiecie co? I okłamałem tą kurwę, ponieważ em, nie wysłałem mu tej koszulki i dopiero teraz, jak ubierałem się w tą koszulkę, to rzeczywiście znalazłem koszulkę platynov z numerem czternaście. No? <laughs> I, I o, Natsuki, tu jesteś! <laughs> No właśnie, ale nie tak poważnie, serio. Znalazłem tą koszulkę, będzie wysyłana, będzie wysyłana. Leży przygotowana w garderobie. Natsukisie, tak, ale widzisz, dobrze, że gadaliśmy ostatnio i pamiętałem. Pamiętałem o tym. Dobra, zaczynamy. Kontrola na pewno z, y, farmy.
Siema papciu, wyglądasz fantastycznie.
Siema, siema Baku. Wiesz co, daleko mi do ciebie, ale wiesz jak to jest.
Y, Masz wardę
Najważniejsze, żeby zgarnąć farmę.
Ej, ale...
Co tam, Ozzy?
Co tam? Wszystko okej?
No mówię, że jadę, muszę jechać do garażu.
Fajnie, a potem będziesz grał z nami?
Tak, tak, tak. Dzisiaj klas jest, nie?
Monitorek sobie muszę ustawić. No, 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 o której?
O dziewiętnastej.
Dobra, idealnie. Ja jestem sobie cały dzień dzisiaj w lidze, potem Nervarien, dzisiaj jeszcze rozdaję kody na Arcane'a. O nie? Ja chcę na razie farmę, nie chcę się z nim tłuc. Dobra, i złe ustawienie monitora, muszę mieć wyżej. Kurwa. Za bardzo się garbię. No nie wierzę. Musiałem flashnąć, bo mnie zajebał. Chyba.
Nice, podchodzę do ciebie. Coś.
No spoko, możemy go rozjebać.
Nice.
Zapłacił za swoją zniewagę. Warabibi barabamba, i chociaż go podpaliłem, mogłeś mi, mi, mi go byli byli dać.
Ale ja bałem się, stary, że cię zabiję. Wtedy już nie byłoby tak dobrze.
Tu można spuszować, no i co możemy zrobić? No, ogólnie powinienem wracać, tak?
Eko do ciebie idzie jak coś.
Co?
I Eko do ciebie idzie od góry. Jak coś Eko ma.
Okej. Muszę cię podgłośnić sobie, mam pociszonych was po wczoraj.
Mhm.
Aj! Dobra, zjebałem, zjebałem. Rzeczywiście, overstay śmieci jak zwykle. Wiecie co, monitor muszę mieć dobrze ustawiony, żeby dobrze się na niego patrzeć. No przepraszam, przepraszam, no tak wyszło. I kupujemy buty. Tak, żeby mieć dobrą pozycję przy komputerze. Że trochę tak. O, o, chyba jest dobrze, wiecie, wyprostowanym, tutaj luźno, przepona pracuje. Powolny oddech, właśnie tak, jest git. Talonisko kurwisko. Rozjeburzysko pierdolone. Teraz się spotka z wielką mocą samuraja. Wiesz, pierwszy mecz też rozgrzewkowy, wiesz, oczy nie te. Ej, co tam się wypierdalają na bocie, kasztany jebane? To ty, gościu, ale skoczny on jest. To jest skoczny Mike.
To jest skoczny Willy. To jest Willy Wonka.
Pierdolony talon. Się zadławi moją fają. Uciekaj, Yasuo! I znowu, no troszkę lepszy dżungler, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, wiadomo. Nic się nie dzieje. Może rzeczywiście nie warduję, troszeczkę nie jestem skupiony. Jasne. Już jestem wkurwiony.
Skup się, Filip. Właśnie póki co jesteś wkurwiony, a nie skupiony.
Prosta sprawa. A my to jest rozgrzewka, no mam dwadzieścia siedem C S, on ma trzydzieści dwa, tu jeszcze fala przede mną idzie. Wracaj to! Wracaj to!
Wola przy nim.
Work! On chce wrócić. A ja muszę mu zabronić to. Chodź tu.
Zabrać.
Troszkę H P straciłem, ale wiesz, ja się leczę, więc... Mogę zyskać, wiadomo, nie?
Wiadomo. Proste, Daniel, nie?
Potem Yasuo dopiero mocny jest około trzydziestej minuty. Jak drużyna za niego już gierkę wygrywa, więc... E...
Masz farta.
Masz farta.
Jest. No masz, no masz farta, bo...
Proszę. Ja tak zarabiam kaskę. Proszę. Plejcik, easy. czterdzieści dwa C S-y, patrzę, co tu się dzieje na dole, jest gites. Schodzę sobie tutaj. Muszę się rozgrzać, muszę, wiesz... A może do Emana nie pójdę, będę sobie grał w ligę? On ma szóstkę.
Dużo ci do
Będzie chciał mnie dusić. Nie wiem, czy go porobimy, on może mnie rozjebać.
A tobie? Dużo brakuje? A ile tobie brakuje darki?
Już mam. Mam już.
No?
Zginę. Ale ty jesteś kurwa dobrym dżunglerem, wiesz? Bardzo dobrym jesteś! Ja pierdolę, jak hity przyjąłem, mogłeś go bić dalej! Andale, andale! Przejebiemy to chyba.
Myślałem, że go spalisz.
No spaliłem go, spaliłem go!
Ej.
Spaliłem go i wjechałem pod niego.
Spalili cały mit.
Normalnie go spaliłem, stary, przecież to jest jakiś amator. Amator kwaśnych czereśni albo co najgorzej wiśni z pestkami. Mają smoka, bo przegrać mecz.
Dobra, nic.
Jak on może kurwa wygrywać z nami?
To za pet! Jedzie powolutku.
Nigdy nie zagrzałem miejsca.
Nice.
Yeah, I'm talking to you.
Je, je, tak to się lamusów je, je, je.
Look at me lala.
Oj Boziu, no i zero trzymam, bo kurwa nie potrafią kurwa grać zjeby w drużynie.
Sprawiedliwość to piękne słowo.
Nie wierzę, gość na czterdzieści jedzie dwadzieścia.
Au! Jebany hit od wieży, nikt w to nie uwierzy.
To ostrze nie robi się lżejsze.
Tak to jest wygrane. To za kurwy, no!
Dobra, mam R, ale mogę coś pokminić.
Oni wiedzą, że jestem najlepszym graczem chyba na linii, bez ultimate'a jest talon. Talon. Tulalon.
Dobra.
Tulelą.
O, przełom to.
Podążaj za wiatrem. Uważaj na plecy.
I ty go podbiłeś?
Yy, wiesz co? Tak, z tego kół, ale później mi odflashował R.
Ale odfleszowo, właśnie nie widziałem go w powietrzu. I ja czekałem z tornadkiem, jeszcze nic się nie dzieje. Widzisz, to jest dobry talon, to jest O T P talon. Możliwe, że to jest szwajcarski gracz, tak zwany się Ksiziu. Ksiziu z, z Szwajcarii. Bardzo mocny gracz.
Ta historia jeszcze się nie zakończyła.
Ba, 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 ba. Przez to, że miałem złe gangi, niestety on się nafidował, nie? Wiesz co, tak myślę, że ja będę w tym meczu chyba useless. A ty będziesz kotem, jak chyba zwykle.
Nie zapomnę.
Nie mów tak.
Dobrze, tylko wiesz, ja gram Yasuo. Ludzie tego nie rozumieją, że ja gram Yasuo. Ja gram postacią, jaką chcę.
Ja słowo się rozkręcam dopiero od dwa jedenaście.
Je, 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 tak tu się lamusu wie. Dobrze. Zauważyłem, że jak gram Yasuo, to wszystkie inne linie u mnie wygrywają.
Ci łatwe wyjść.
Dlatego nim gram.
<laughs>
Kolejny plate. Zarabiam kaskę. Jestem biznesmenem. Eee,
Honor jest nie film.
o ty kurwo. Je, je, tak tu się lamusów je.
Dobra, wiesz.
Wjeżdżamy w nich? Ja się nie boję niczego.
Yy...
Chociaż nie, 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 boję się.
No czekaj, ja mam pięć do E, możemy spróbować. I dziesięć do R.
Mi się wydaje, że on mnie rozpierdoli.
Rele jeszcze jeden.
Ojej, nie trafiłem Q.
Nota to jedynie zbędny
<laughs> Niedobrze.
Ile tu jest?
luks.
No kurwa mać, niezniszczalny kundum! Ładowałem. Kupię to, kupię to i, i pomyślcie sobie, że jestem debilem. <laughs> Ja też tak myślę, ale e, kupię sobie to. O, będzie mnie wkurwiał, tu nie będzie się działo za dużo. Tak, chyba że...
Cześć.
Cześć! Tu każdego widza znam.
Z każdym że wódkę piju.
Tak.
Ale ciebie kurwa nie kojarzy.
No, widzicie? Ja robię swoją robotę.
Jedynie drogi do
Tak naprawdę można powiedzieć, że wygrywam ten mecz. Je, je! Tak tu się lamusów je!
O, o.
Ej! Skacz!
Czekam na ciebie. Mam czek, za chwilę, za chwilę, za chwilę przypomnę, jak coś.
Gdzie jestem? Heh. Nie, ma, nie, nie miałem zasięgu, nie? <laughs>
Kurwa jebany eko.
Lecz mnie! Sona, jedziemy z nimi! Spokojnie, nic się nie bój.
Uprzedzaj przeszłość.
Dobra, biegnę tam do was. Kurwa jebany talon, dobra marka. Uważam.
Balon?
Jest dla
Ten co kurwa robi wszystko za kurwa i balon?
Zginął?
Tak, ten co miał kurwa na balon, no.
Tarara. Bo ja wiesz, ja, ja nigdy nie zabijam do końca, tylko wjeżdżam, ubijam lekko, a potem lecę dalej, nie? Po kolejnego.
Dobra, smoczek jest nasz.
Sprawiedliwość to piękne słowo.
Widzicie, co zrobiłem? Skumulowałem uwagę dwóch gości na sobie, dzięki temu moja Ila Oli może wypchnąć przednią linię środkową.
Joj.
I jaoi!
Siema.
Fajnie się gra, fajnie. jeden cztery, ale elegancko to rozgrzewkowy mecz. I mamy kolejnego smoka. No, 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 chyba tu Emeralda wbijamy na tym koncie.
Siemano o.
Uprzedzaj przeszłość.
Je, je! Tak to się lamusu wie.
Jesteś tu?
Jestem?
Jest panowie jesień już. Żółte drzewa, liście na ziemi, mokro.
Jest, jest.
Mokrutko.
Jesień już.
No krótko.
No. Już widać to taką ostrą jesień. Za niedługo trzeba będzie wiatróweczkę, kurteczkę z kapturkiem zakładać, czapeczką i heja.
Je, yeah, a czapkę na jaja też ubieracie?
Rękawiczki, kurwa.
Taką małą wełnianą?
Jedziesz na bga?
Tak jest.
X D D.
Droga do zguby jest krótsza niż
Na paga? Nie, nie jadę na pagba. No i kocurek, kocurek Platini na Yasuo, jak zwykle wyjaśnia sprawę.
To jest kocurek, kocurek, bamburek. Yasuo ma czarny sznurek.
Siemanko Rudi. Ale robisz szoro tym Yasuo.
Nara kurwy. A ja wjeżdżam dalej, pa, pa, pa. Spierdalamy! Kontrola!
Będę kroczył tą ścieżką.
Uciekaj!
Ej, ja się tam wbijam, stary.
Tarara, wjeżdżaj, wieraj.
Bry.
Nie wiem, gdzie oni są. Aha, pod wieżą. Dobra.
Droga do zguby jest krótsza niż się wydaje.
Dobra, tam nie wjadę pod wieżę.
Je, je! To się lamusowie. Dziękuję, Matt Friday i Merany Pardio Goku, kurwa.
Siemano panie i trzydzieści miesięcy już cię utrzymam. Pozdro dla Logan i Agusi.
Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za wsparcie naszej transmisji. Oj, kurwa, nie w tą stronę tarcza. <laughs> Taka śmiechawa trochę poszła. Uuu.
Ten?
Nie zaczynaj tego, co ja zakończę.
Nie wierzę. Nie ma.
<laughs> No nie, to ku nie weszło.
Let's go.
Let's get it. Pa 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 papen pa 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 papen.
Pasto.
Nice. No i kolejna wieża zniszczona. Jak widzicie, mamy godzinę, mamy godzinę piętnastą, dokładnie piętnastą minutę na liczniku. Ja dopiero kupuję, konsumuję pierwszy item, ale ja już składam praktycznie już drugi w tym momencie. Proszę, pożeracz. Bardzo mocny młotek, dający niesamowite korzyści. I widzicie, na początku tylko cztery razy się wyjebałem, a potem już nie jestem nie, nie do zabicia, no.
Wejdę do was.
E,
Niezła mucka. Skaczę. No nie wiem, chłop ściągnąć.
Kurwa, no ja latam jak popierdolony i nikt nie, nie pomaga, ale dobrze, właśnie o to chodziło. O to właśnie chodziło w tej akcji, bo zobaczcie, co się dzieje na tym, na bocie. O to chodziło, jak najwięcej ich zatrzymać. Jak najdłużej ich zatrzymać. Dobra, nie trafiłem, trudno, tak, tak czasem bywa. I mamy teraz to. Łeb boli od garbienia się. O. Dobrze, Zag, no tak trenowaliśmy. <laughs> Kolejne zwycięstwo na streamie. Ja wiem, że mamy split pushować, ale ja tutaj wiesz taką taktykę. Yasuo gameplay. Jak tam jeszcze Q siadło R, to jest... No wiesz, no nerwy były.
Ozzy, wiesz jakie nagrody są z Clasha?
jakie?
Boost do expa na trzy dni. Tak na wczoraj zajdę.
Co? Nice.
No.
Fuck.
Ups, nie trafiłem Q. Ale patrz to, patrz, pyk, pyk.
Dzisiaj, dzisiaj zgarniamy kurwa puchar. Dzisiaj panowie chcę gdzieś puchar.
I ucieka, patrz, pyk. Zainicjowałem?
Podążaj za wiatrem.
Zmienia szybka ro rotacja linii. Stawiam warda. Nabijam sobie Q. Raz. Nabijam sobie Q. Dwa. I lecę sobie z kolejną faremką, dzieciaczku. Się muszę rozgrzać, no. I lecimy, no. Chodź, kurwo. Jakbym miał jeszcze taki spowalniający item, to bym go nieźle poturbował. Szkibidibidib tabaraba toilet.
Oho!
Pewne rzeczy
Yo!
Jestem?
Ksulaniec przesyła dwadzieścia pięć złotych. Hejka, kiedy rozdajesz kody, bo słyszałem, że mój ulubiony streamer postać nietuzinkowa piękna ludzka istota z cudowną aurą, osoba, która sprawia, że każdego dnia przy herbatce się człowiek uśmiecha, ma być na miejscu, a bardzo chciałbym się spotkać z Pelcem.
No rozdawałem już kody, chyba ty wygrałeś nawet, a dzisiaj mi został jeden kodzik. Na początku transmisji o tym mówiłem, wiesz? Będziemy jeszcze na pewno rozdawać, ale został mi tylko w sumie dwa kody. Dla osoby i jej to, czyli dla jednej osoby i osoby towarzyszącej, tejże osoby. Więc będzie rozdawany. Mhm. Teraz sobie kupuję to, świetnie. Mam już dwa pięć, może nawet skończę mecz pięć pięć. I zobaczcie, ile farmy, sto trzydzieści cztery, bardzo dużo, bardzo dużo farmy. Um, co myślisz o tym, że Bandy ma Lambo, a Gino G-klasę? Fajnie, fajnie, elegancko. Bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Jedziemy dalej. Uhu, hu, hu, hu. Teraz zobaczcie, jak mój samuraj się pozycjonuje. Zajmuje środkową strefę, otworzył inhibitor. Są wszystko moje rozpracowane akcje. I tu mam kolejną ofiarę. Dwunasty poziom pozwoli mi nieźle poharatać ich kostki. Oczywiście ma pomocników z tej strefy, ale postaram się ich ujarzmić. Idziemy. A niestety Franca.
Transa!
Franca! Jebana Franca! Może Baron? Trzeba być na pewno skupionym. Jeden błąd i możesz przegrać grę. <laughs> Zobaczcie, jak teraz sprytnie się przeteleportuję tutaj.
No możemy chyba podejść.
Pyk. Nie ma przeciwników. Jestem bardzo ustawiony wysoko, kontroluję dużą część mapy. Oglądałem wczoraj Swordsy, więc troszeczkę wiem coś z pięć. Jedziemy. O ty kurwo.
Zagadać.
Tak was zajebie.
Dobra, my robimy barona.
Pomoże mi ktoś? Kurwy! Wy jesteście dojebani, nie umiecie w to grać.
Okej, może nie wyszło, tak jak powinno wyjść, ale za to...
No mam barona.
Ilaoli się wyjebała. Niedobrze, bardzo niedobrze. Jest, bardzo, bardzo, bardzo mi o to chodziło. I dzięki temu kolejny item w sakwie. Mecz rankingowy, o punkty rankingowe. I ruszam dalej, robię swoją robotę. Oczywiście otwarcie inhibitora tak wcześnie jest wielkim błędem, ponieważ dostarczamy w tym przypadku Wladimirowi niesamowitej ilości gotówki i expa. Dlatego trzeba przemyśleć, czy chcemy bardzo szybko kończyć grę, czy jednak nie uda nam się szybko jej skończyć. Jebany śmieciu. Ale damy radę. Mamy dobrego Żaka.
Nigdy nie za długo.
Wow.
To musimy w końcu stary combo zagrać, nie?
To było dobre. Tak, musimy zagrać kombo, żeby pokazać widzom, kim naprawdę jesteśmy. Show them who we are. Spierdalać, bo was zajmie. Poczekamy na Sonę, poczekamy na Giaoli.
To ostrze nie robi się.
Dobra.
Yy, trzeba topa chyba spuszować.
Na midzie możemy możemy stać. Bez y, R P jest tak, fajnie. Uważaj tam, stary.
Nie ma eko.
Chodź mi mida zej.
No, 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 no.
Czekaj, czekaj, bo mnie nie ma jeszcze.
Jedź. Kurwa, strzałkę masz, po chuj się patrzysz. Debilu.
Dostał, kurde.
Dawaj mida.
Dzisiaj Brentford gra?
Jesteś, stary?
Jestem, jestem.
Lejemy się. Tarka? Nice.
Szukam jedynie drogi do domu.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Ale się porobili.
Ta historia jeszcze się nie zakończyła.
Kurwa, na co oni tam czekają?
Niektórych błędów nie
No kurwa, widzę tego!
Chodź. Ja już jestem. Jestem na plecach u ciebie. Skaczę.
Kurwa mać, no doskoczyłeś. No nic się nie stało. Ale byś doskoczył, to, to byś mnie uratował. To byś mnie uratował po stokroć, hej. Muszę babci satelitę zamontować? A co twoja babcia w kosmos leci? Jebana na satelicie jakiejś?
<laughs>
<laughs> Babcia ten. Y, Puszk, nie Puszkin. Kto tam leciał?
Apollo babcia.
No Apollo babcia. Babcia trzynaście. Grand ma trzynaście, kurwa, w skafandrze. Ej, fajnie być profesjonalnym graczem Ligi Legend. Ej, w ogóle czuję, ja czuję się jak nowy Rybson. Myślicie, że jestem lepszy od Ryb Rybsona, czy nie? Bo mam, mam, mam dwa koła widzów już.
Myślę tak.
Fajnie otwarty balkonik, fajnie jest tak chłodniutko w pokoiku.
Jeszcze jak? Chyba nie idę do tego, do Derwariena. Będę, gra, będę grał w ligę, nie?
Elo.
Elo. Kick się znudził, że Twitch, tak, już mi się znudził kick. I siłownia, i, i Counter-Strike.
Dobra, skończmy stary to. Musimy kurwa z jednego fighta zajebistego zagrać i możemy lecieć nexta.
Śmierć jest łatwa.
We gonna rock this body, move everybody.
Nie jest łatwo.
Jump, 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 jump na ten dick. Ej, no to ty k***a robisz? Czekam na twojego jumpa, kurwa!
<laughs> Kurwa, wiedziałem, że
Nic się nie stało. Ha, ha, Ronaldinho. Musisz k***a, rozumiesz, jak ja się z nimi biję, nie? Jest pam, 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 nie?
Ja to mówiłem stary, że nie podchodzę, nie? Byłem pewny, że przebija.
Ja już mam pam, jest na pam, to ty musisz wlecieć tak kurwy i wlecieć ich rozjebać w powietrze do góry.
Jest. <laughs>
Czyli co, przegrywamy? Nie, wygrywamy mecz.
Nie no, wygrywamy.
Wygrywamy. Ale wydaje mi się, że od kiedy mam więcej spokoju w sobie, bo trenuję spokój, to nawet jak przegrywam te gry, to je wygrywam. Wiecie, o co chodzi, że przegrywam... E... E, mogę zniszczyć wieżę, nie? Do końca. Chociaż nie.
Tak, spróbuję. No nie wiem, stary, ja wolę się nie jebać. Będzie parno zaraz.
To nie jest takie łatwe jeszcze, stary.
Troszkę, troszkę się z nimi przekamarzamy, nie?
No właśnie, i to nam może zniszczyć grę. Jest Baron.
Baron, baron. Trzy inhiby mam otwarte, to musimy tego barona zrobić.
No właśnie, musimy tego Barona teraz zrobić. Bo chodzi o to, że jak oni teraz będą się bronić, te inhibitory im powstaną.
No i chuj, trzydzieści stka na karku.
Ogórek, ogórek, ogórek.
No to możemy mieć barona. Dawaj stary tutaj.
Kurwa! Ja pierdolę, jeden hit by tam siadł! Przepraszam, stary. Przepraszam, ja chyba przegrywam grę. Ja cię kręcę. Na tych trzech inhibach to oni dostają w chuj expa i gold za darmo. Jak tego nie skończy, to zaraz będzie po gierce. Też tak myślę. Też tak myślę. Ale wy tego nie robicie.
Dobra, chodź.
Ile Oli chce kończyć grę już sama.
No dobra, niech tam idzie.
Nie! Nie! Śrubka mi wpadła gdzieś.
O nie! Pada mu śrubka! Nie rób z siebie głupka! Z dupy leci kubka!
<laughs> Nie wiem, kurwa. Czemu ta ilość się wyjebała na nich?
I powinniśmy teraz ich zamknąć, zalać, ale nie zalejemy ich.
Dobra, stary. Tak, robimy...
A nie, zalejemy, zalejemy, no dawać.
Zalejemy. No, <laughs> zalejemy, zalejemy. Dobra, robimy fighta. Wpierdalam się w hajsy, stary, mam flesza. I to kończymy.
Jak to przegramy, to ja rozdaję kod i wychodzę i nie, nigdy już się nie pokażę na Lidze Legend.
Ale pierwszy
Unerwariena, u kogo. Poczekaj na mnie może, zniszczmy inhibitory.
Tak, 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 ja tu sobie ich na razie straszę. No czekaj, bo nie mamy teamu znowu, nie wiem, co robię.
Kto ma dziś żurek zamiast rosołu?
Kurwa.
Jestem? O kurwa, zjebałem. Dobra, stary, zaruchaliśmy ich.
A teraz tak, wy, wy niszczycie, a ja opieram mój miecz i gram na flecie.
A ja wchodzę w buble. I... Mówiłem ci, stary, że to było za proste.
G G, easy. Wiem, wiesz, że ja muszę grać takiego niedojeba, który nie umie grać w Ligę Legend.
Wiem.
To jest cięższe niż pokazywanie, jak się umie grać, no.
A ja muszę grać starego gościa, który ogarnia.
<laughs>